Witam, Kamila S. Witam na moim kanale. Sprzed, za, przyku, przed, no jakby to nazwać, no nazwijmy to terrarium moich ślimaków. Proszę bardzo. Ślimaki co zrobiły? Miały wodę w tej misce. Przewróciły sobie, wlazł, wszedł któryś ślimak na miseczkę i po prostu sobie ją przewrócił. No cóż, ale, ale to nie jest problem. Zaraz zrobimy z tym porządek. A, zaraz pokażę, co z tym trzeba zrobić. Po prostu. On się przewróciło samo w momencie, kiedy wzięłam pojemnik, ale to nie jest istotne. Żadnego problemu. To nie jest problem. Nawet jeśli ślimaki w swoim pojemniku rozleją wodę, takie rzeczy trzeba przewidzieć, że to się dzieje. Nie jest to żaden problem. To nic nie wadzi. Po prostu, żeby tych rzeczy się nie działo, to trzeba wziąć rękę, bierzemy, po prostu używamy swoich palców, sepie odstawiamy na bok, używamy przy użyciu ręki swoich palcy, po prostu robimy dołek i wkopujemy miseczkę. Ja troszkę to za dużo zrobiłam. Wkopujemy, że tak powiem, miseczkę w dołek i obsypujemy ziemią, czyli torfem kokosowym, czy tam włóknem kokosowym, obojętnie. Wkopujemy w podłoże, tak żeby ta się nie wywracała. Żeby ślimaki po niej chodząc jej nie wybra-, nie wra-, no, żeby sobie nie wylewały wody, nie wywracały miski. Teraz już tego robić nie będą, bo nie będą miały jak. No i cóż, i bez zbędnego przedłużania Nalewamy wodę do miseczki. Jako że ślimaki to nie psy, więc tutaj, tutaj nic za to nie możemy, tak, że one nam taki bałagan zrobią czy inny. No za to nie możemy, po prostu no nic nie możemy, trzeba po prostu tego pilnować, żeby miały wodę, a to, że ją wywrócą, bo podkopią yy, podłoże, no trudno. Takie rzeczy trzeba przewidywać, więc to trzeba cały czas kontrolować. Ponieważ jak zwykle jest wieczór, ja niestety wieczorem nagrywam i moje filmiki również wchodzą wieczorem, no wiem, pro, wiem, późno wchodzą, ale niestety w ciągu dnia są inne obowiązki, więc nie ma zbytnie zbytnio czasu, żeby w dzień się zajmować nagrywaniem. No i co? I po problemie. I po problemie, więc nie przedłużam. Proste. O. I ślimaczki sobie dalej żerują. A tymczasem mówię dobranoc, miłego lub miłego oglądania i do kolejnego wideo. Kamila S. Dziękuję za oglądanie. Do następnego razu.